Się w sposób szczególny do pana posła Wałęsy. Przypomnimy wam wasze afery. Afera taśmowa, afera Amber Gold, afera reprywatyzacyjna, afera stoczniowa, próba doprowadzenia LOT-u do upadłości, afera autostradowa, afera stadionowa, afera wyciągowa, afera z K G H M-em, afera z Elewarem, można powiedzieć, że afera stanowiskowa, afera z wyprzedażą majątku narodowego, afera atomowa i inne. Wam media publiczne potrzebne są do tego, aby Polacy o tych aferach nie pamiętali. I dlatego pan Sienkiewicz realizuje, można powiedzieć, plan Donalda Tuska na to, aby Polacy nie pamiętali o tych haniebnych rządach Platformy Obywatelskiej sprzed już ponad dziesięciu lat. Ale Polacy mają dobrą pamięć i będziecie dalej twarzami kolejnych afer, jakie Donald Tusk przyklei do waszych twarzy, w tym do twarzy pana posła Jarosława Wałęsy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, pani marszałek. Jest coś naprawdę żałosnego, kiedy przedstawiciel najbardziej zakłamanego klubu, jakim jest PiS, próbuje kogoś oskarżać z tej mównicy. Wystarczy spojrzeć na podobiznę przestępców, których nosicie na piersi, żeby zamknąć wam usta.